Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Party Games. Dziś jest ze mną Kingsoft
Siemka.
i gramy sobie na serwerze Jaś M C. Tak. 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 Oczywiście tutaj chodzi na tym to akurat, żeby jak się pojawi wełna, żeby jak najszybciej, jak widzicie tutaj macie taki pasek, taki pasek macie tutaj, żeby jak najszybciej się pojawi na tym kolorze wełny, co macie w ekwipunku, na tym paseczku.
Czyż wiedzą?
Może nie wiedzą. Ha, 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 ha. Masz coś do powiedzenia, synu? Ha?
Co mówisz?
Wczoraj tak, wczoraj tak ładnie ci szło. O, siemano. <laughs> No, więc możecie pisać w komentarzach, czy chcielibyście serię z takiego czegoś i z takim kimś. Z takim kimś, czyli z tamtym. Gdzie ty jesteś? Tam jest. A, dobra, ma ten sam. A to jest bez sensu, jak są cztery razy albo trzy razy ten sam kolor. Ej, gdzie to jest? Tu jest. Łe? Łe? No ale... Łe, a się zamotałem. Niebieskie. Jestem na niebieskim. <laughs> Dobra. Ty spadłeś już?
No,
Serio? A, widzę cię. Tu jest.
jest.
Tu. Tu jest, tu jest. Tu jest, tam. No i po co?
Dzisiaj jeszcze będzie film z Skywarsu i możliwe, że film
Tak. Jeżeli w ogóle to nagramy. <laughs>
Piszcie, czy jeszcze chcecie C S a, czy nie.
No. Już wiesz co jest, to taka chyba główniejsza seria, ale dobra. Oczywiście też wam bardzo dziękuję za to, że w ostatnich dniach powiększyła się bardzo, bardzo licznie powiększyło się nasze grono subskrypcji, bo jest aż pięćdziesiąt dziewięć, więc... Dobra, następny tryb. To jest to z tym unika... E, nie, to jest z łuskami, nie?
Tam jest
Z wagonikami, dobra. No. Oczywiście też zapraszam do ostatniego odcinka, który był z C S a. No. Oczywiście graliśmy na Cashu. Też tam było oczywiście Kingsoft, nie? <laughs> Łe, łe, mój wagonik, mój, mój. Jest, jestem w wagoniku. Spadłeś? Nie.
Nie.
Muzyka gra. Przecież mam wyłączone dźwięki, nie. Muzyka gra w ogóle? Nie, nie?
Tak.
Nie, bo ja mam wyłączone dźwięki. Mm.
Pisałeś mi
Ej, nie znalazłem. Spadłem. No. <clears throat> Ja. Oczywiście też... Też, wiesz, C S pojawiał się praktycznie codziennie, nie?
Znaczy
No częściej, o. Potem jeszcze były gry z telefonu. O, i możecie też napisać, czy... <clears throat> Bo oczywiście nagramy te Skywarsy i pod odcinkiem ze Skywarsów możecie napisać, czy chcielibyście taką serię z tych Skywarsów. I...
jeszcze jeżeli chodzi o grę Payday, czy chcielibyście, żebyśmy nagrali Paydaya?
Payday dwa. <laughs> No i czy chcielibyście jak na przykład jakieś gry z telefonu, albo Minecraft, y, tam gdzie grałem na survivalu po prostu sobie te przygody. Czy chcielibyście kontynuację, bo ja bym nagrał chętnie. Tylko, no sam nie. <laughs>
Możemy coś, jakąś ekipę zorganizować i nagrać z, z jakiegoś serwera hardcore.
No, można też i tak. No. Oczywiście pod każdym odcinkiem możecie też zostawiać łapki w górę, bo to chyba was nie boli, nie? <laughs> Żeby nacisnąć jeden tam guziczek. Też praktycznie dwa możecie nacisnąć, bo możecie nacisnąć subskrybuj i zlajkować, więc. No. Bo ile odcinków z C S A mamy sześć, no. <laughs>
No i co?
Praktycznie.
Ale z czego były to
Co?
Z czego był to opening?
Mhm. Jeden był. <clears throat> Jeden był, do którego wydałem. No, no nawet, ale trafiliśmy ogólnie same gówno, więc... <clears throat>
To
Dobra. Chodź na... Praktycznie na rogach jest zawsze najłatwiej.
nie, właśnie na razie.
Nie, teraz tu. Ja też jestem, gdzie... Jestem za tobą. <laughs>
No i coś proponujcie, ja, ja chętnie
Ej, aha, poznikaliście mi wszyscy. Aha, no i dobra, jesteś tu. Możecie pisać też propozycje z jakichś swoich tam gier, nie wiem. Oczywiście też pisaliście mi w komentarzach, żebym zrobił giveaway w C S ie, ale... No, nagrałem odcinek, w którym... Łe... Ej, trzecie miejsce miałeś? Ja miałem... Jak ja miałem drugie? What? Jak ja...
Musieliśmy to zeszyt też, wiesz.
Aha, dobra. To jest to z tymi światłami, nie?
No.
Oczywiście y, I P tego serwera będziecie mieli w opisie.
Ja się też.
<clears throat>
Także.
Co?
Mówię tylko, że ja się
Spoko jest. Dzisiaj ten give... Powracamy do tego tematu giveaway. E, nagrałem odcinek... Łe. Nagrałem odcinek z jak... Zrobiłem jednego beta i po jednym becie automatycznie przegrałem na trzystu procentach, więc... Nie wstawiam tego w ogóle i może w połowie tygodnia pojawi się jakiś odcinek z betowania, bo w połowie tamtego tygodnia kupiłem klucze i bo trzeba czekać tydzień, żeby po prostu obstawić, o. Wygram? Wygrałem! Nie. Trzecie miejsce mam?
Trzecie miejsce.
What? A czemu tak? Ja doszedłem...
Ja już byłem prawie już na ciebie.
Aha, dobra, to jest to z tą wełną kolorami, nie? Dobra.
Aha, tak, że jak znika mama.
Aha. No. Coś jeszcze masz jakiś temat, coś?
To już chyba wszystko, nie?
No ale... No.
Jak to jest multiplayer, jakie proponujecie, żeby można było nagrać?
Możecie pisać też już tam. No, albo jak macie na przykład poszczególnie, jak chcielibyście Skyblocka i znacie serwer, gdzie jest jakiś fajny, to możecie napisać I P serwera i na jaką jest wersję, nie? W komentarzu i też by fajnie było, bo tak byście się dołożyli do tych serii. No. Ja na żółtej se stoję. Już nie, idę na białą. Łe, dobra. O, już się zrobiła żółta. Czekaj, ja idę tam. No, jestem na białej, już na pomarańczowej, już na czerwonej. I jestem na białej, już na żółtej. Ale parkier. Dobra. Ej, wygrałem! <laughs> piętnaście monet. A cieszę się jak dziecko, nie? I to są te konie, ja tego nie lubię. No właśnie nie, bo to jest dużo wiary i nie widać tych płotków. Ale już raz na tym. Oczywiście przed odcinkiem musiałem sobie jedno zagrać, żeby mniej więcej wiedzieć, bo to pierwszy raz w ogóle na tym serwerze. Wiem, że trzeba tylko spację ciskać cały czas, żeby szybciej biec. I tylko to wiem.
Zależy.
No. No w wodzie i innych takich. No mi się zdaje, czy wygrywam?
No jesteś pierwszy.
Ej, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, koniku. Dawaj. Dawaj, koniku. Where are you? Dawaj, koniku. Czekaj. Tu są te boki, tu jest to. Są to. Ej, tu jest jedno okrążenie?
Mam taki żółty.
Wygrałem! Jupi! piętnaście monet. Fajnie. To jest to, aha, to jest...
Tam taki berek.
No to jest ten berek taki, no wiem. Ale to jest nawet easy. Bo kto cię goni, ten potem... A, już na typa klikam. <laughs> Bo jak ktoś cię dogoni, to się szybko obracasz i go klikasz i bez sensu.
Nie.
Dobra. Ale nawet ładnie, ładnie zrobili to, że fajnie ich tak widać, nie? Że mają tego T N T, T N T na głowie i ten... I to ubranie czerwone. A i oczywiście macie też na pasku pokazane, <clears throat> za ile te osoby wybuchną, jak wybuchną, są wyeliminowane. Nie ma ich po prostu w grze. O, dobra, wybuchli. Łe, następny! Łe, jestem berkiem, jestem berkiem, jestem berkiem! Dobra, już nie jestem berkiem. <laughs> Centralnie przy końcu typa dotknąłem. Łe, minąłem się z typem. Dobra, dednąłeś czy nie?
Jeszcze.
Jeszcze nie. No.
Weź.
Ale... Byłem tak. Grałem poprzednio, nie? Byłem jeden na jeden, nie? Ej, i mnie zabili. Znaczy, nie zdążyłem typa dotknąć.
Dobra, jestem drugi.
A ja mnie nie ma. No.
A to jest to strzelanie z łuku. Ej, cho chodź może na albo.
Wiem, że to jest dziwne, o. Z tymi, że strzałę masz na ileś tam. Jedną strzałę i potem ci się regeneruje. To jest dziwne właśnie. Najgorsze chyba. Łe, ja uciekam. Łe, a ja mam zyza z łuku. A się skampiłem. Aha, bo ten typ już nie gra. Aha, dobra. Jeszcze mam w typa, który jestem do góry, nie? Jest, wyeliminowałem typa. Aha. Ale ze mnie snajper.
Aha, bo ja myślałem, że tu się szczoły, wiesz? Łe, a mnie... Ale hecik. Ty jesteś... Gdzie ty jesteś? W środku takiej... tej? Jeden typ lata po tym obramowaniu takim, po murach. Żyjesz jeszcze w ogóle? Zostało pięciu, nie? W razie czego. Dwóch jest w takim budynku jakimś, takim...
Strzelają, strzelam z
Takim rozwalonym. A gdzie ty jesteś mniej więcej?
Mostem.
<clears throat> Pod mostem. Wiesz, pod mostem. Aha, pod mostem. Są dwa... Dwa mosty. No. Zależy który, bo masz taki... Nie, to nie jest most. Nie, to nie jest most.
A, celował się. Dobra, byłem się.
Co, zabili cię, tak? Dobra. No. No. A jakiś temat może? Kingsoff? Tak, żeby o czymś pogadać. O, masz trzecie miejsce nawet. Już nie jest tak źle. O, co to jest? Biegnij zanim ktoś cię okrąży. Aha, to jest to bez skakania i to. G G easy. Oczywiście zadawajcie też pytania w komentarzach. Ja biegnę przy murku. <laughs> O, dobra. I ty po mnie podkopuje. O, się za... Się zakleszczyłem. Ty jeszcze żyjesz? <clears throat> Ha?
Nie, zmieniałem czuć.
Aha, dobra. No możecie też zadawać pytania w komentarzach, bo jak widzicie, jak nie ma o czym porozmawiać, to można jakieś pytanko albo coś. Nie? Też jest dobry sposób nawet. No. Oczywiście też zagramy jeszcze jedną, jeszcze jeden tryb i będziemy powoli kończyć, nie?
Nie, to...
Z dwa jeszcze. O, to jest fajne!
A na jaki tryb?
Zaczęliśmy? Pamiętasz może?
Yy, zaczęliśmy na trybie z... Nie wiem, bo pier... były kowadła? Jestem w żółtych. No ty, rywalizujemy. Ja maluję podłogę. Sufit, ściany. To jest najlepszy tryb, nie? Najbardziej mi się podoba, o. Trzeba patrzeć. T N T? Aha, ten gonito. Trzeba też patrzeć na ten z boku te, żeby i, kto ile ma punktów. A ci niebiescy szybko regenerują, malują.
Jeszcze są niebieskie.
No masakra. Ten jeden róg jest cały niebieski. Jest taki jeden taki. Ja latam po ziemi, sam maluję ziemię. Teraz boki. No, czerwoni lują. To czerwoni wszystko mają. A wy jesteś zielony, nie? Ty jesteś.
Ty jesteś...
Ja. Po dachu latam. Co?
Ty jesteś żółty.
Tak, tak. Bo jesteśmy przedostatni.
Dobra, jesteś... Nie wiem czemu, ale pieczenie.
I wygraliśmy! Dwie monety. No, dwie monety, brawo. Dobra.
Dobra, tu jest to.
Dobra, więc jeżeli wam się podobało, subskrybujcie, łapkujcie, udostępniajcie. Cześć. Hej.
Siemka.